Zamek Trosky. Ruiny na wzgórzach umiejscowione w Czechach na terenie czeskiego raju, w pobliżu miasta Jicin. Zamek został wybudowany prawdopodobnie między tysiąc trzysta osiemdziesiątym a tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym rokiem. Pierwsza wzmianka w źródłach pojawiła się w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym szóstym roku. Został wybudowany na polecenie Cenka z Wartenberga z rodu Markwarticów. Cenek był czeskim szlachcicem, panem Jicina. Z powodu problemów finansowych pod koniec czternastego wieku Cenek musiał sprzedać swój zamek królowi Wacławowi czwartemu. Decyzją króla przeszedł w ręce Otty trzeciego z Bergowa w roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym. Nowy właściciel był ważnym i wysokim rangą urzędnikiem prowincjonalnym Królestwa Czech. W latach tysiąc trzysta osiemdziesiątym ósmym do tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego trzeciego sprawował urząd najwyższego burgrabiego praskiego. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym czwartym roku został członkiem Unii Lordów, a od tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego szóstego roku członkiem Rady Królewskiej Wacława czwartego. Otto stał się jednak w późniejszym czasie przeciwnikiem króla. W okresie od około tysiąc trzysta osiemdziesiątego ósmego do tysiąc czterysetnego był asesorem sądu prowincjonalnego, a później najwyższym podkomorzem prowincjonalnym. W około tysiąc czterysta czternastym Otto trzeci zmarł. Miał dwóch synów, Jana urodzonego tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego czwartego roku, który prawdopodobnie nie dożył wieku dorosłego, oraz Otta czwartego, który urodził się w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Otto czwarty został spadkobiercą ojca i odziedziczył też zamek Trosky. W tysiąc czterysta dziewiętnastym nastały wojny husyckie. Były to starcia na tle religijnym między husytami a Świętym Cesarstwem Rzymskim, na którego czele stał Zygmunt Luksemburczyk, syn Wacława czwartego. Po stronie Luksemburczyka stał Otto czwarty, a Trosky stał się wówczas jednym z miejsc otrzymywania raportów o ruchach wojsk husyckich dla rycerstwa łużyckiego, oraz przyjmowane były delegacje katolickich panów. W tysiąc czterysta dwudziestym czwartym oraz tysiąc czterysta dwudziestym dziewiątym zamek próbowano zdobyć, ale nigdy podczas wojen husyckich się to nie udało. W tysiąc czterysta dwudziestym dziewiątym także wybuchł na zamku przypadkowy pożar. Zakończone wojny husyckie sprawiły, że wyniszczony kraj popadł w czas anarchii. Po krainie panoszyły się bandy byłych żołnierzy i rabusiów. Jednymi z nich byli Krzysztof Sofa z Helfenburga i Svejka, którzy dowodzili swoją bandą rycerzy rabusiów. W tysiąc czterysta trzydziestym dziewiątym oni właśnie zdobyli podstępem zamek oraz uwięzili Otto. W kolejnym roku nastąpiło długotrwałe oblężenie przez Landfrydę wschodnioczeskiego. Landfrydowie w czasie bezkrólewia zapewniali sprawiedliwość oraz porządek na ziemiach czeskich. Oblężenie nie dało żadnych rezultatów. Sofa oraz jego towarzysze opuścili zamek prawdopodobnie z własnej woli w tysiąc czterysta czterdziestym czwartym. Wkrótce potem rozbójnicy zostali pokonani przez wojska z Görlitz i Zittau. Otto odzyskał wolność, lecz w niedługim czasie zmarł, pozostawiając zamek synowi Janowi. Jan, nie mając potomstwa, sprzedał Trosky Janowi Zajcowi z Hasenburga w tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym roku. Nowy właściciel był przeciwnikiem króla czeskiego Jerzego z Podbieradów. Jerzy był jedynym królem Czech, który nie pochodził z dynastii panującej, lecz z arystokracji rodzimej szlachty. Nazywany był królem husyckim. Jan Zajcow dzięki przeciwstawieniu się królowi zyskał miano najwyższego kanclerza od króla Węgier i Chorwacji Macieja Korwina. Choć tytuł ten nie miał znaczenia, dał powód królowi do zorganizowania zbrojnej wyprawy przeciwko Zajcowi. W tysiąc czterysta sześćdziesiątym dziewiątym roku władca obległ wszystkie zamki Jana, w tym Trosky. Zamek dwudziestego ósmego sierpnia został zajęty i wymuszono na Janie zawarcie rozejmu. Majątek, w tym zamek, został Janowi zwrócony. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym piątym roku Jan zmarł. Po nim majątek odziedziczył syn Mikuláš, a po jego śmierci jego syn Jan.
W końcu zamek został sprzedany i trafiał z rąk do rąk. W czasie wojny trzydziestoletniej zamek pełnił funkcję twierdzy, która została zdobyta przez Szwedów w tysiąc sześćset trzydziestym dziewiątym. Rok później zamek został zdobyty przez wojska cesarskie, a garnizony obu stron na zmianę stacjonowały na zamku aż do tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku, kiedy to zamek został spalony przez wycofywujących się Szwedów. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym stał się własnością państwa czeskiego. Dziś zamek stanowi atrakcję turystyczną. Wybudowane na dwóch skałach bazaltowych dwie wieże Baba i Panna rozpościerają wspaniały widok na czeski raj.